No nie mów, kurwa, że nie dostałeś, ja pierdolę! Podnoś tą łapę do góry! Zasrańcu! No kurwa, no co jest? No kurwa, choćby chciała, nie mógł, no przy takiej ilości kulek. Kurwa, co to jest? Mamy cię! Ja pierdolę, no! No kurwa, co jest? No kurwa, no nie może być! Pierdolę! Grisza, chodź tu! Chodź! Ale on dostał? Ja pierdolę, idę do niego! Kurwa, nie mogę! Naprawdę nie mogę! Kurwa mać. Kurwa, co najmniej nas czterech jest! Kurwa, o tym, że wywaliłem w ciebie pięć magazynków. Niemożliwe, żebym cię nie trafił. Widać, jak się kulki odbijają. Kurwa! Koleś...
Słuchaj.
Zapytać, a jaką masz siłę broni?
Słuchaj, ja mam trzysta pięćdziesiąt F P S ów, walię do ciebie koleś z R P K, mam kamerę, no kurna, mam tyle osób nagranych, które terminują.
Kamerze do takiej odległości to nie...
Widzę, mam, ona jest dobra, ona jest, to jest jak GoPro.
Ale wiesz co, słuchaj, niemożliwe, żebyś mnie trafił. Ja mam pięć paczek i ja widziałem, że nie dolatywała.
Słuchaj, chodzi o to, mam cię...
To, to jak ty nie mogłeś
Ej, spokojnie, poczekajcie.
Słuchaj, ile jest stąd do tego domku?
trafić? Ty.
No.
czterdzieści metrów.
No, ja mam zasięg skuteczny broni sześćdziesiąt pięć.
Słuchaj, leżę tutaj, tutaj mi spadają kulki, krzyczę. Nie dolatują, a ty kurwa walisz. No to se wal, chłopie.
Słuchaj, siedzieliście w domkach, przed domkiem był jeden, wypierdoliłem cały ten, wszedł
Ale...
Ale i ode mnie, i ode mnie na sto procent.
i strzelam. No co jest grane? Tak samo to w obie strony.
Dobra, bo...
Nie wiem, nas jest, nas jest trzech, wszyscy trzej stwierdzamy, że on powinien zejść. Co do was, nie wiem. Ja nie oberwałem.
Z tamtej strony, o tam było dwóch nieśmiertelnych na, na pewno.
Słuchaj, generalnie pokażę ci kilka filmów, ja naprawdę, prześlę ci, prześlę ci kilka filmów naprawdę niezłych.
Dobra, zobaczę, bo...
A, i powiedz, powiedz jednemu z Dirty Rebels, nosi czerwone rękawiczki, nie? Czerwony to jest kolor trupa. On tu łaził, my do niego nie strzelamy, bo patrzymy, że nosi coś czerwonego.
No dobra, rękawiczki widzieliśmy, bo gadaliśmy o tym od was, tylko że się wcześniej uwagi to.
Znaczy wiesz co, nie wiem, ale Grisha... Gri...
Kolega co leżał, nieśmiertelność się załania.
No właśnie o to chodzi.
Rękę podnosi, macha, dostaje typowo widać.
Poczekaj, bo do, do was...
Kurna, ale słuchaj.
To przed, albo za domkiem, to przed sobie, ja do niego cały magazynek wyjebałem.
Niemożliwe, że mówicie, ja pierdolę. To przed domkiem. Ej, ej, dobra, ej, ale nie, zero.
I nic, kurwa! Na rogu? Tak. To, to, no to no, wrywali, no to taki perpesiak trafiałeś.
Spokojnie. Ja żadnej flagi nie widziałem, to raz.
Ale nikt nie wychodził.
U nas nie wiem, u nas dwóch zeszło.
Była tam z tamtej strony.
Flaga czerwona, flaga czerwona była?
Ja widziałem wszystko, co idzie pod tym.
Nie było żadnej.
Żadnej nie było. Nikt nie wyszedł.
Ej, możecie mi powiedzieć, jak wy tym żeście trafiali?
Kurwa, tu z okien pakowałem, do ciebie chłopa strzelało?
E, powiedz mi, o jaką siłę broni?
Ale nas jest czterech, no kurwa, wszyscy czterech chcemy cię trafić.
Jaką masz siłę broni?
Ja mam czterysta pięćdziesiąt F P S.
Ja mam ponad pięć paczek i nie dolatywały, kurwa.
Ale co z tego, że masz pięć paczek, możesz...
Ale ja mam lufę za trzy stówy i czystego
Słuchaj.
Możesz mieć kur...
drogi.
Słuchaj, słuchaj, słuchaj.
Słuchajcie, nie ma,
Leżę w
Stary,
nie ma.
lesie, tutaj wszystko spada, krzyczę, kurwa, że nie dolatuje.
F P S-y to nie jest wszystko.
Wali się, to wal się. Jak wy możecie widzieć, kurwa?
Ale F... Słuchaj, no kurna, F P S-y to nie jest wszystko.
Niemożliwe, że któryś strzał nie doleciał.
No właśnie mówię.
Ale kurwa, to jest kurwa daleko.
Nierealne.
Grisha! Trafiłeś go? Bo kurna, on twierdzi, że kuleczki nie dolatują, bo on ma pięćset F P S-ów, a my mamy mniej.
Nie wiem, w ogóle mam same repliki, wiesz?
Nie, słuchajcie.
No właśnie o to chodzi, no też mu to tłumaczę.
To są prawa fizyki, nawet jak kurwa z artylerii, jak się wyjdzie, to kurwa to leci dalej.
Nas jest trochę więcej też.
No ale to, że więcej, to nie...
Nie.
Ja tam nie byłem.
To nie on. To był ten, to był ten, co tutaj leżał.
A to nie, to przepraszam. On wybiegł z budynku.
Nie, nikt nie trafił, kurde panowie.
Ja tam mam temat do jednego gościa, który dostał plecaczek. Czy widzę plecaczka nie ma, więc to nie ty. Gość dostał parę razy serię plecaczek, napierdalał dalej.
Dobra, tu też są, są widzę, że są zrzuty, bo na respie słyszałem już też z tamtej
Tak, tak. I przypomnij y, swoim chłopakom.
W tej chwili jest ich strasznie dużo, no.
strony Gdańska, więc są, są ptacy, tak?
Soko też ci mówił. Straszne są.
Są, To już pasy. Możemy to skończyć teraz.
Dobrze, wiesz co, powiem ci tak.
Bo...
Ja już jedną rzecz rozwiązałem. Jeden pan tam biega w czerwonych rękawiczkach, zagląda sobie na zewnątrz.
Tak, ale o, to, o tym...
Ja go znajdę, ja pierdolę serią, to się skończy.
Nie, nie przypierdalaj mu serii, to jest młody chłopak. Po pierwsze, ja też na to nie zwróciłem uwagi.
Powiedział, że nie jest to jego, powiedział, że nie jest to jego pierwsza strzelanka, więc sorry.
Tak.
Jak to jest pierwsza strzelanka, to może biegać z czym chce i jak. Jak to jest doświadczony koleś, sorry.
Dobra. Doświadczony nie jest, młodzian jest, ale... Słuchajcie, o to mi chodzi, że też staliście tam wszyscy, któryś z was się śmiał z jego rękawiczek, później powiedział, że, że, że jest tak.
Ja teraz dopiero zobaczyłem, jak gościu wybiega tutaj z czerwonymi
Ja, nie, ja nigdy... Nie, rozumiem, dobra,
No ja też nie, nie
rękawiczkami
okej.
zwracałem uwagi
szuka czegoś,
Bo, bo
na jego rękawiczki, nie?
to ja będę w niego napierdalał.
nigdy, bo nigdy, nigdy też na to nie zwracałem uwagi, czy rękawiczki, czy nie. Dla, dla mnie, dla mnie liczyła się
No ale widzisz, tutaj...
Bugi, mam jeszcze prośbę.
szmata w górze. No.
Jak gościu mówi, że wychodzi z budynku i ma pięćset F P S-ów w replice, to sorry.
Tak. Bo on, on tak twierdzi, on powiedział, że ma pięćset F P S-ów.
Bo on ma zasięg, bo on ma pięćset
No, zaraz